Dawno temu na skrzydłach wiatru szybował ptak. Ta historia opowiada o nim i o pewnym chłopcu.
Ładny lot, bracie.
Zacznijmy od samego początku.
Monolith Films zaprasza.
Przyszedł na świat jako książę, ponieważ jego rodzice byli władcami tej doliny. No i co z nim?
Dziwny chłopak.
Wydawało się, że ich historia jest przesądzona.
Nie bój się, nic ci nie zrobię.
Przyjaźń,
Złapałem ją, to dla ciebie, ptaszku.
która uskrzydla
<laughs> Musisz szybciej machać skrzydłami!
i pomaga spełniać marzenia.
No dalej, musisz się nauczyć latać.
Jest jeszcze za mały.
A teraz zrób tak. To jak to się kończy?
Czasami, chłopcze, musisz opowiedzieć własną historię.
Szerzyj
Tak! Udało się! Jesteś orłem!
podniebną przygodę. Mój przyjaciel orzeł.
Znalazłem go.
To on ciebie znalazł.